Dziś o wspólnotę, o trudności, jakie mogą wynikać ze wspólnego życia. Ostatnie dwa tygodnie ja był na różnych poiskach z modlitwą duże dziękuję tym, jakie były, były ze mną. Dziękuję za ten wspólny czas. W tym czasie e, wspólnego przebywania, jest czasem ich duże pięknym, ładnym i, i cudowym, ale i ważkim, to ponieważ w różnych tych sytuacjach naszego wspólnotowego to idealności, kiedy my przyjmowaliśmy się na góry, kiedy robiliśmy wspólnie jakieś rzeczy, pomagały od od domu. My też przeżywaliśmy różne, różne trudności z tym powiązani, Mamy różne odpowiedzialności i mogły własne też przyznawać no, swoje słabości. Kiedy ja byłem w formacji, to jeden z naszych nastawny Kif, magister nowicjatu. On często grał z nami w futbol. I tak sobie myślę zaraz, że to też duże pomagało mu rozpoznawać, czy zobaczyć no, nas w prawdzie, jak my jesteśmy w tych różnych takich emocjach. I także te pojezdki, różne góry, gdzie my wstąpimy, gdy my w nie mamy już no jakby, siły Вдавати когось іншого, кращого, теж ми могли побачити себе вправді, такими, такими, якими, якими ми є. І це частина спільнотового життя. Так є в кожної спільноті, так теж є в спільноті братів Капуцинів, що є різні моменти, в яких ми маємо різні відповідальності, коли ми щось робимо разом, коли ми живемо разом. to też pojawia się własny nasz osobisty charakter, słabości i też własny te dobre nasze strony. To jest jakaś część naszego, naszego życia. Dlatego, kiedy szukasz wspólnoty, kiedy może masz taką, nie wiem, że wspólnota to jest miejsce, gdzie ty znajdziesz tylko zachód, tylko dobro, to pamiętaj, że w wspólnotie też wprowadzasz siebie. I że pilnota to miejsce, gdzie są ludzi ludzie ze swoimi dobrymi stronami, ze swoim dobrotoju, dobro ale też i ze swoimi słabościami, jakie też będą się. Y, no i to też pilnota może w jakiś moment przynieść jakieś rozczarowania, że ja w inne oczekiwania, co do tego jak moje buty, jak moje wyglądać te wspólnota jak ma wyglądać ta wspólnota młodzi, jak ja jestem, czy może ta wspólnota ordynu, tak, że ja myślałem, że będzie i po tak, no, innym. E, I tak często idzie, że nie bierzemy pod uwagę także tych naszych słabości, które też pod przebrawiać ale jest dla nas nadzieja, ponieważ że koło jest pilnota, Jezus na na wkoły Jezusa, koły własne, no widchodzą, rizni od ci różni ujęcie pro jak takie bezpieczne, hardne miejsce, gdzie my wszyscy lubimy młode, no, no, to własne Chrystos, wtedy może dopomagaćy nam, że możemy to di szukać jego szukać близькості з ним, який потім власне, може любити в нас, який може нам власне, дати цю любов, пробачення. І це є власне, ця краса спільноти, де є люди, які пробачають собі, які збираються навколо Ісуса Христа, які знають, про свої слабкості, однак власне, уповають на Бога, на Його допомогу, що Він Budę tym, jaki zjeduje, jaki jest tym fundamentem każdej wspólnoty. I niech ta nadzieja pomaga nam w tych różnych, różnych kryzowych podijach, kryzowych momentach naszych wspólnot, kiedy doświadczamy jakiegoś rozczarowania. Chrystus pośród nas, je i będzie. не такі, ти ще гірні. Це зверху – це хмари, а це знизу – це гори. То тут вже на Говерлі були, так? Так, я третій, третій раз. Скільки раз?